W grudniu w Magdeburgu w Niemczech doszło do zamachu na uczestników jarmarku bożonarodzeniowego. Sprawca, jego nazwisko i zdjęcie podano, to właściwie modelowy przykład europejskiego dżihadysty. Saudyjczyk z pochodzenia, od mniej więcej 10 lat w Europie, pracował na jakichś lewych papierach, prawdopodobnie nie będąc wykształconym lekarzem, a pracował jako psychiatra. No i zaraz po zamachu zaczęło się tłumaczenie, że tak naprawdę ten facet jest nastawiony antyimigrancko, antymuzułmańsko i był zwolennikiem alternatywy dla Niemiec. Nie wiadomo tylko, jak to się stało, że wjechał w jarmark bożonarodzeniowy, a nie na przykład w meczet albo w ośrodek dla imigrantów, skoro miał takie poglądy, jak władza to przedstawia. W połowie 2023 roku zamach miał miejsce w Annecy we Francji. Tam nożownik Syryjczyk zaatakował dzieci na placu zabaw, między innymi dzieci w wózku. Początkowo przedstawiano go jako chrześcijanina. Dobry rok albo i więcej minął, zanim okazało się, że facet był nie tylko weteranem wojska, to akurat jeszcze kwestii religijnych nie rozstrzygało, ale że oficjalnie, na ile taka współpraca jest oficjalna, współpracował z islamskimi terrorystami. I wreszcie przykład z Wielkiej Brytanii. Tam w lipcu doszło do bardzo krwawego, bardzo brutalnego zamachu. 17-latek nożem zamordował trzy małe, kilkuletnie dziewczynki w Southport. Początkowo nie podano w ogóle jego danych ze względu na wiek. Kiedy wybuchły zamieszki i zrobiło się niebezpiecznie w kraju, no to władza podała imię i nazwisko tego człowieka i informowała, że to syn rwandyjskich imigrantów, chrześcijańska rodzina. W chrześcijańskiej rodzinie się wychował. Ludzi, którzy pisali w internecie, że sprawcą zamachu był dżihadysta, no tacy ludzie usłyszeli wyroki skazujące na więzienie. Nawet nie na jakieś grzywny, ale w niektórych wypadkach, nawet chyba sporo tych wypadków niestety było, to były poważne kary. No i dopiero w październiku okazało się, że ten chłopak z chrześcijańskiej rodziny miał w mieszkaniu podręcznik Al-Kaidy. To policja najzupełniej oficjalnie przyznała w październiku, no tyle, że przeszukanie, podczas którego ten podręcznik znaleziono, miało miejsce w lipcu, od razu, zaraz po zamachu. Czyli od początku było wiadomo, że facet nie był po prostu chłopakiem z jakimiś tam problemami psychicznymi, chociaż oczywiście zawsze może je mieć, ale to nie było tak, że był wychowany po chrześcijańsku i był chrześcijaninem. Był po prostu klasycznym dżihadystą, któremu którym ta ideologia kierowała. Policja wiedziała to od początku i nie przeszkadzało to zamykać ludzi, którzy sprawcę nazywali dżihadystą, w więzieniach. Te trzy przykłady pokazują niestety, jak daleko zaszły zmiany w Europie, które które się kończą tragicznie już teraz. Trudno jest walczyć z problemem, jeżeli się tego problemu nie nazywa po imieniu, jeżeli się udaje, że go nie ma. Ale kto wie, no może jeszcze jakoś ewentualnie dawałoby się, trudno to sobie wyobrazić, ale może by się dało walczyć z problemem terroryzmu, oficjalnie przynajmniej nie przyznając, że się z nim walczy. Jakoś tam próbowali tego Amerykanie, kiedy mówili o wojnie z dżihadem. Tak naprawdę chodziło o wojnę z radykalnymi muzułmanami, ale nie można było tego głośno powiedzieć. No a to, że się nie udało i to jak się te interwencje amerykańskie skończyły, to akurat nie była kwestia semantyki, tylko wielu innych kwestii. Znaczy było wiele innych powodów, ale chyba akurat nie to, że nie nazywano sprawy po imieniu. Natomiast Europa, a to chyba najbardziej Wielkiej Brytanii dotyczy, poszła jednak krok dalej. To nie jest tylko tak, że ktoś tutaj walczy z problemem, ale nie chce powiedzieć, że chodzi o problem związany z jakąś religią, czy z imigrantami na przykład. Jak pokazała sprawa gangów gwałcicieli, sprawa, która prawdopodobnie obciąża osobiście premiera Keira Starmera, ludzie, którzy interweniowali w sprawie tych gangów właśnie, byli szykanowani. Nie było tylko tak, że władza nie chciała przyznać, że gangsterzy mają coś wspólnego z jakąś religią, ale tuszowała sprawy policja i inne służby, inne urzędy. Tuszowano sprawy i wręcz prześladowano ludzi, którzy próbowali sprawy podnieść. Właściwie w każdym z tych trzech krajów, o których mowa, muzułmanie stanowią w tej chwili kilkumilionowe grupy. Dokładnie nie wiadomo, <laughs> jak duża liczba osób biorących udział w wyborach, jaką konkretnie religię wyznaje tutaj. Tutaj rzadko kiedy zdarzają się konkretne statystyki, natomiast wszelkie badania, które w tej sprawie są prowadzone, pokazują, że muzułmanie najczęściej głosują na lewicę, ewentualnie nie głosują w ogóle. W Niemczech jest mniejszościowa grupa, która na centroprawicę zagłosuje jeszcze. We Francji to już nie za bardzo, w Wielkiej Brytanii prawdopodobnie też. No i premier Wielkiej Brytanii ma z pewnością świadomość, że swoją pozycję zawdzięcza między innymi głosom obywateli brytyjskich, którzy są muzułmanami. To zapewne dlatego, chociaż kiedyś twierdził, że w jego domu obchodzi się szabat, jako że żona jest żydowskiego pochodzenia, teraz się wypiera tego pochodzenia najzupełniej wprost. Jest to szczegół, który dla muzułmańskich wyborców nie jest przez nich mile widziany, więc nawet czegoś takiego Keir Starmer był w stanie się wyprzeć. No więc co dopiero mówić o takich sprawach jak gangi gwałcicieli. No niestety te informacje, które o których mówię, nie dają powodów do optymizmu i niespecjalnie dają powody do nadziei, że sytuacja czy postępowanie europejskich władz, zwłaszcza wtedy, kiedy to są władze lewicowe, w najbliższym jakimś przewidywalnym czasie się zmieni.